Ni hao, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci alternatywę dla właśnie tradycyjnej piersi z kurczaka na Twój pyszny obiad. I będzie to pierś z kurczaka po chińsku. Subskrybuj, żeby nie pomijać pysznych przepisów. Jeśli przejadły Ci się piersi z kurczaka takie zwykłe panierowane, to dzisiaj sposób właśnie w stylu chińskim. Bardzo prosto, bez panierki, ale super pysznie. Tu mamy pierś z kurczaka, którą oczyściłem i przekroiłem ją po prostu na pół, na takie cienkie filety, żeby to się długo nie smażyło. I teraz to, co potrzebujemy zrobić, to doprawiamy to sobie pieprzem. Może być właśnie kolorowe, tak jak ja mam dzisiaj. Możesz to na przykład pieprzem syczuańskim. Sos sojowy jasny, dlatego nie będziemy dodawać dzisiaj soli. I sos sojowy ciemny. Dlaczego dwa rodzaje sosów? Sos sojowy jest dużo lżejszy w smaku, ten jasny, od tego ciemnego. Ten ciemny nadaje takiej y, głębi i drugiego dna, można by <laughs> powiedzieć, jeśli to dobre określenie. Będzie nasz kurczak miał po prostu skondensowaną y, moc tych dwóch sosów i będzie pyszny. Posiekany czosnek. Mieszamy sobie całość tak, żeby sos sojowy, czosnek i przyprawy obtoczyły właśnie pierś z kurczaka. Dobra, przyprawy świetnie wymieszane, kurczak obtoczony. Czas teraz właśnie na y, skrobię kukurydzianą albo na przykład skrobię ziemniaczaną. Posypujemy z wierzchu i tak samo filety sobie obtaczamy. No i ilość w zależności od tego, ile, jak duże masz te swoje piersi, ale tak po prostu, żeby one się pokryły z każdej strony, czyli z jednej, z drugiej strony. I smażymy na gorącym tłuszczu, czyli od razu. Pięknie przesmażony filecik. Drugi, cyk. Ma taką skorupkę. Nie wiem, czy słychać, ale jest chrupiący. No i kolejny. O. Piersi z kurczaka mam pięknie przesmażone i teraz zalewamy winem shaoxing. Przykrywamy i czekamy jakieś pięć minut na małym ogniu, żeby one te piersi sobie pięknie doszły i będą super soczyste. Pięknie pachnie w całej kuchni, czyli e, to dobry znak, że będzie smacznie. No i teraz wykładamy sobie te piersi z kurczaka. Oczywiście najfajniej by je było podać właśnie na ryżu. Wtedy kroisz sobie taką pierś z kurczaka. Zobacz, jak ona pięknie wygląda. No i ostatnie, co robimy, to po prostu dekorujemy sobie to dymeczką. Sporo, bo to też jest właśnie fajny smak, nieodzowny w kuchni wschodu. No i gotowe. Pierś z kurczaka po chińsku na twój polski obiad. No i kawałeczek kroimy sobie na paseczki. No i zobacz, jak on jest pięknie soczysty.
Idealny. Ja już nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Wygląda naprawdę mm, zacnie. Mm, cóż za soczystość. Głębia smaku, parę składników i przygotuj sobie jak w dobrej restauracji lunch. Like, sub, dzwonek, wiesz co masz robić. Na dole komentarz. Tymczasem do następnego odcinka. Trzymaj się, cześć!